Cześć! Dzisiaj pokażę Ci ćwiczenie, które poprawi zakresy Twoich bioder oraz kolan, spowoduje większą przestrzeń w tych stawach. Także zaczynamy od intro i lecimy.
Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
W tym ćwiczeniu będziemy używać odciągania naszej nogi za pomocą gumy oporowej, dzięki czemu będziemy uzyskiwać efekt dekompresji naszego biodra oraz kolana. Jest to świetny wstęp do poprawy mobilności w tych dwóch stawach. Jest to naprawdę rewelacyjne ćwiczenie i zachęcam Cię, żebyś wypróbował je. Dlatego właśnie przenosimy się w miejsce, gdzie pokażę Ci, jak prawidłowo wykonywać to ćwiczenie. Do wykonania tego ćwiczenia potrzebujemy jakiś słup albo miejsce, gdzie zaczepimy naszą gumę oporową, roller oraz oczywiście gumę oporową. Im silniejsza będzie guma oporowa, tym zdecydowanie, zdecydowanie lepiej, ponieważ będzie zachodziła wtedy dużo większa dekompresja niż w przypadku jakiejś na przykład gumy czerwonej czyli, czy żółtej, czyli tych cienkich. Więc pierw zahaczamy naszą gumę oporową o kostkę. Następnie w ten właśnie sposób będziemy przeplatać gumę oporową wokół podstawy naszej pięty. Teraz jest solidnie zamocowana. Następnie odsuwamy się, żeby uzyskać naciąg, hop i podkładamy wałek. Kiedy mamy już podłożony wałek, staramy się cofnąć maksymalnie, żeby właśnie ta dekompresja zachodziła. Podwijamy wolną nogę jak najbliżej pośladka, odsuwamy się jeszcze trochę i rozluźniamy się. Staramy się rozluźniać, żeby zachodziła ta dekompresja. Nie możemy mieć spiętej tej nogi, tylko musimy ją mieć rozluźnioną, żeby guma wyciągała i dekompresowała nam zarówno biodro, jak i kolano. I w tej pozycji spędzamy sobie kilka minut cały czas, pamiętając o tym, żeby miednica była ustawiona prawidłowo, należy wklejać brzuch w kręgosłup oraz delikatnie ją podwinać, jakby kolce biodrowe podwijać do naszych żeber. I to jest bardzo, bardzo istotny element w tym ćwiczeniu, żeby cały czas tą miednicę mieć podwiniętą, wklejone lędźwie w podłogę i aktywowany mięsień brzucha. I w tej pozycji spędzamy kilka minut i powinniśmy poczuć tą dekompresję w bardzo, bardzo fajny sposób. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeśli film Ci się spodobał, daj łapkę w górę, udostępnij ten film innym tancerzom, żeby społeczność świadomych tancerzy w naszym kraju poszła do góry. Do zobaczenia w następnym materiale.